Dawno, dawno temu, gdy byłem studentem, musiałem kombinować mocno, żeby móc się bawić jako student i jeść jako człowiek. Stąd właśnie wzięła się moja miłość do wątróbki drobiowej. Pysznej, cudownej i przede wszystkim taniej. A do tego piękne kluski śląskie i jeszcze piękny kapuściany głąb. Zabieram się za kluski. Robię sobie miejsce i biorę piękne, ugotowane polskie ziemniaki. Trzeba wszystkie przegnieść. Te pięknie przegniecione, ugotowane ziemniaki układam na desce i robię w niej dziurkę. I wsypuję trochę mąki ziemniaczanej i jajko. I teraz wszystko pięknie mieszam. Nie wygląda to najlepiej, ale jest bardzo przyjemne. Kluski śląskie to nie jest takie ciasto na zasadzie weź 200 gramów mąki ziemniaczanej. Musisz dodawać tyle, jak to się mówiło w starych przepisach, tyle ile zabierze. I mniej więcej tyle zabrało. Idealnie sobie wymierzyłem. Proszę. Ta piękna kula ciasta potrzebuje troszeczkę podsypania mąką i robimy małe, piękne kluseczki. Dzielę sobie wszystko na pół, połowy znowu połowa, z kolejnej połowy znowu połowa. Zawsze miałem problem ze zrobieniem ładnej, takiej okrągłej kluseczki, dlatego teraz bardzo się staram. No i jak Państwo bardzo dobrze wiedzą, kluseczka śląska ma dziurkę na sos. Kluska to ma być kluska, nie jakaś popierdółka taka maleńka. To ma być jednak wielki kawał ziemniaków z mąką, jajeczkiem. Połączone siły śląskich i włoskich gospodyń wiejskich mówią, że takie kluseczki muszą troszeczkę podeschnąć, zanim zostaną wrzucone na osolony wrzątek, więc ja je tutaj odkładam i zabieram się za mięso. Najlepszy sposób na rozpoczęcie zabawy z mięsem to masło. A najlepsze masło to takie z okręgowej spółdzielni mleczarskiej. Wrzucam na rozgrzaną patelnię i kroję cebulę. Plastry. Pięknie brązowe masełko wrzucam. Wątróbka z indyka oczyszczona ląduje tutaj na patelni. Dobra, wątróbeczka jest już pięknie zarumieniona. Wyłączam gaz i zabieram się za kapuścianego głąba. I odrywam takie liście piękne. Staram się nie rozwalić tych liści. Na jedną osobę potrzebujemy jeden duży listek. Jak zrobicie sobie już taką malutką rozpierduchę, tak jak ja tutaj z tą cudowną kapuchą, wybierzcie 3-4 najpiękniejsze liście i włóżcie na papierze do pieczenia. Ciach, ciach, ciach. Odrobina oliwy. Nasmarujcie każdy listek. Szczypta soli. I tak przygotowane kapuściane liście lądują pod grillem w piekarniku.
I teraz trzeba je obserwować. One nie mogą się zjarać, ale muszą być fajnie chrupiące. Już. Pachnie fenomenalnie, wygląda jeszcze bardziej fenomenalnie. Cudo. Dobra, teraz na wrzątek, który tutaj już pięknie tak piszczy, wrzucam kluchy. Do piekła. Myk. I czekamy, aż wypłyną. Dobrze, uzbrojony w specjalny sprzęt. Odcedzam nasze piękne kluchy. One sobie tutaj poczekają na swoją kolej. Tak to właśnie powinno wyglądać. I piękne, palone liście czerwonej kapusty. Z patelni wyciągam najpierw usmażoną cebulę i wątróbeczka. I teraz piękne kluseczki. Jeszcze jedną. Wykończenie sosiku. O, tak. Po to właśnie są te dziurki w kluskach, żeby był w nich sos. Możecie mi wierzyć lub nie, ale to jest jedna z tańszych rzeczy, jakie możecie wykonać w kuchni. Jedna z lepszych, jeśli chodzi o smak. Możecie też nie wierzyć w to, że jadłem to jako student. Oczywiście pewnie wyglądało to trochę inaczej. Takie gotowanie to jest najlepsze gotowanie.